5 największych mitów o tworzeniu stron internetowych. Musisz umieć kodować, żeby zrobić stronę. Dzięki kreatorom takim jak WebWave możesz stworzyć stronę bez pisania ani jednej linijki kodu. Narzędzia te przypominają programy graficzne, wszystko działa na zasadzie przeciągnij i upuść, dzięki czemu z łatwością dodajesz i dostosowujesz elementy na stronie. Proces tworzenia strony trwa tygodniami. W zależności od metody stronę możesz stworzyć nawet w jeden dzień. Wygeneruj ją z AI lub wybierz szablon. Dodaj treści i gotowe. Strony zrobione samodzielnie wyglądają nieprofesjonalnie. W WebWave masz do dyspozycji darmowe szablony i kompozycje zaprojektowane przez profesjonalistów, którzy wiedzą, co robią. Ale nie musisz się martwić o sztampowe rezultaty, możesz dostosować każdy element. Strony stworzone w kreatorach nie rankują dobrze w Google i są słabe pod kątem SEO. WebWave ma wszystkie potrzebne narzędzia SEO. AI Writer pomoże Ci w pisaniu zoptymalizowanych treści, SEO Analyzer przypomni o on-page SEO, dostaniesz taką checklistę, a kod strony będzie zawsze zoptymalizowany. Zrobienie strony jest drogie. W WebWave tworzysz stronę za darmo, a kiedy jest już gotowa, wybierasz przystępny cenowo plan premium, który pasuje do Twoich potrzeb. Jeśli tworzysz prostą wizytówkę, wybierz plan Starter, który ze zniżką na start kosztuje tylko 16,50 miesięcznie. Dla rozbudowanej strony z blogiem najlepszy będzie plan Pro za 22,50, a dla sklepu internetowego wybierz opcję Biznes i sprzedawaj bez prowizji za 32,50.